Z dniem 1 sierpnia 2000 roku decyzją wójta gminy Tereszpol z dnia 31 lipca 2000 roku utworzono przy Urzędzie Gminy w Tereszpolu gospodarstwo pomocnicze o nazwie Zakład Gospodarki Komunalnej w Tereszpolu Zaorędzie z siedzibą w oczyszczalni ścieków. Zakład jako gospodarstwo pomocnicze funkcjonował do 31 grudnia 2010 roku. Z dniem 1 stycznia 2011 roku został utworzony Samorządowy Zakład Budżetowy o nazwie jak powyżej. Działalność zakładu w 2010 roku skupiała się w szczególności na transporcie ścieków z terenu gminy, oczyszczaniu ścieków i konserwacji urządzeń wchodzących w skład oczyszczalni, konserwacji sieci wodociągowej i kanalizacyjnej. I tak w 2010 roku przewieziono transportem ZGK 3317 m3 ścieków na planowane 2800 m3. Oczyszczono ogółem według przepływomierza zamontowanego na oczyszczalni 35 860 m3 ścieków, co daje przeciętną dobową 98,2 m3. Z tego wynika, że ścieki dowożone to jest 9,1 m3 na dobę, z kanalizacji 89,1 m3. W procesie oczyszczania ścieków wytworzono następujące ilości odpadów. Osad 12,32 tony, zawartość piaskownika 9,28 tony, skrawki 0,34 tony. Przekazano na wysypisko w Korczowie osad w ilości 10,08, zawartość piaskownika 7,7 tony oraz skrawki 0,34. Chcę poinformować, że opłata z tego tytułu za jedną tonę wynosi 130 zł. Przeprowadzono z pozytywnym wynikiem dwie analizy ścieków oczyszczonych po filtrach zgodnie z zaleceniem pozwolenia wodnoprawnego. Koszt analizy ścieków wynosi 378 zł. W przypadku, gdyby która tych analiz była nieprawidłowa, w następnym roku należy powtórzyć i obowiązuje czterokrotne przeprowadzenie analiz.
W ubiegłym roku wynajmowano 7 razy z MPGK Biłgoraj sprzęt specjalistyczny do udrażniania kanalizacji. Koszt jednej godziny pracy sprzętu wraz z dojazdem wynosi 244 zł. Kilkakrotnie udrożnienie kanalizacji wykonano przy pomocy ciągnika. W tym miejscu nasuwa się potrzeba zakupu własnego agregatu do wykonywania powyższych prac. Sprzedaż wody w 2010 roku według planu 90 tysięcy m3, wykonanie 89 670. Przeprowadzono monitoring przeglądowy, czyli badanie jakości wody do spożycia przez mieszkańców na ujęciu w Tereszpolu Zygmuntach z wynikiem pozytywnym. Koszt jednej analizy wynosi 2464 zł. Badania wody jak i ścieków dokonuje akredytowane laboratorium Ekoprojekt Pszczyna z siedzibą w Leżajsku, świadczące usługi na terenie powiatu biłgorajskiego. W ramach przeglądu kontrolnego przeprowadzono po 4 badania jakości wody z ujęć w Tereszpolu i Zygmuntach oraz w Lipowcu. Jakość wody odpowiada normom zalecanym przez ministra zdrowia. Próbki do badań pobierane są przez Powiatową Stację Sanitarno-Epidemiologiczną w Biłgoraju i dostarczone do laboratorium w Zamościu. Koszt jednej próbki to jest cena 280 zł. Awaryjność sieci wodociągowej w minionym roku była zbyt duża. Większość awarii była na odcinkach wodociągu wykonanego z rur azbestocementowych. Chcę tutaj poinformować, że koszt jednej takiej opaski na taką rurę, w zależności od średnicy, to jest cena od 350 do 400 zł. Natomiast złącze rury w razie wymiany rury od 800 do 900 zł. Opłaty do Urzędu Marszałkowskiego z tytułu wydobycia wody wyniosły 15 946 zł oraz za wprowadzone ścieki do gruntu 1607 zł. Na przełomie kwietnia i maja przeprowadzona była kontrola Wojewódzkiej Inspekcji Ochrony Środowiska w Lublinie, delegatura w Zamościu. Miała zastrzeżenia odnośnie stanu ogrodzenia obiektu ujęcia wody w Lipowcu oraz stanu technicznego budynku ujęcia wody w Tereszpolu Zygmuntach.
Tego nie ujęto w protokole, tylko tak do informacji podano. Odnośnie eksploatacji oczyszczalni ścieków stwierdzono nieprawidłowości w nadmiernym gromadzeniu zanieczyszczeń stałych w kracie koszowej pompowni ścieków dopływających drogą kanalizacyjną. Z tego też tytułu należy podjąć niezwłoczne działania w celu przeprowadzenia modernizacji pompowni polegającej na wychwytywaniu zanieczyszczeń stałych, tak aby nie dostawały się do reaktora oraz do komory koagulacji odpady stałe. Wymienić prowadnice, po których wyciągane są pompy z rur stalowych na rury ze stali nierdzewnej. Wymienić rury stalowe na nierdzewne, przez które pompowane są ścieki z pompowni, komory rozdzielczej reaktora oraz komory zlewnej do komory rozdzielczej. Wymienić rury stalowe odpowietrzające ścieki w komorze rozdzielczej oraz komorze zlewnej ścieków dowożonych na rury ze stali nierdzewnej. Dokonać wymiany zabezpieczenia komory koagulacji oraz komory ścieków oczyszczonych przed zanieczyszczeniami głównie igliwem z pobliskich sosen. Dokonać wymiany dyfuzorów w komorze ciśnieniowej oraz ciśnieniowej reaktora. Z tego też względu zwracam się z prośbą do Rady Gminy oraz Wójta Gminy w Tereszpolu o zabezpieczenie środków w budżecie na realizację powyższych prac. Odnośnie stanu finansowego zakładu. Zaległość na koniec roku, na dzień likwidacji zakładu, zaległości wynosiły na wodzie 18 255,60 zł oraz na ściekach 9 153 zł 98 zł. Razem 27 409 409,58 groszy. Stan na 6 lipiec wynosi zaległości na wodzie 18 462 zł, na ściekach 10 348, razem 28 255,08 zł. Wpłaty zaległe z ubiegłego roku z wody wpłynęły w kwocie 6695,79 zł i na ściekach 3 451,08, razem 10 146 zł, czyli na 27 tysięcy 10 tysięcy wpłynęło zaległości. Wpłaty bieżące Za wodę na 100 tysięcy planowane wpłynęły 91 278 44. Na ścieki planowane 51 tysięcy, wpłynęło 53 833 zł 82 zł. Razem 145 112 zł 26 groszy. W miesiącu lutym nawiązano współpracę z Krajowym Rejestrem Długów we Wrocławiu celem poprawy skuteczności ściągania zaległości. Na dzień 30 czerwca wystawiono 50 wezwań do zapłaty dla zalegających odbiorców. Dłużnicy, którzy nie uregulują zaległości, będą umieszczeni w wykazie Krajowego Rejestru Długów i napotkają utrudnienia w korzystaniu z usług finansowych, jak kredyty, zakupy ratalne. Okres tej ewidencji jest nawet do 10 lat. Dziękuję.
Komisja rewizyjna, wysłuchując informacji z Zakładu Gospodarki Komunalnej na komisji, no po prostu jest zaniepokojona stanem technicznym naszej oczyszczalni. W związku z rozbudową dalszą sieci kanalizacyjnej <clears throat> staje się rzeczą pilną, aby ustalić, czy oczyszczalnia podoła i będzie w stanie przyjąć następne ilości ścieków. Taki wniosek został przez komisję wystawiony odnośnie <clears throat> stanu oczyszczalni. Należałoby wykonać ekspertyzę przez jakiegoś odpowiedniego fachowca, czy oczyszczalnia w tym stanie może funkcjonować w dalszym ciągu, a żeby mogła przyjmować większą ilość ścieków, powinna być przedstawiona opinia, czy wystarczy tylko jakiś powierzchowny remont urządzeń, o których mówił tu pan kierownik, czy może trzeba podejść do tematu w zasadniczy sposób, aby na następnych wiele lat obiekt był sprawny i funkcjonalny.
Duży kłopot sprawiają no, niedrożności sieci kanalizacyjnej spowodowane odpadami wrzuconymi prawdopodobnie przez studzienki znajdujące się na posesjach mieszkańców i należałoby poczynić jakieś działania w kierunku zabezpieczenia dostępu do studzienek tych, względnie wyczulać mieszkańców może w jakiś sposób, żeby nie czynili tego, gdyż to ponosi zakład później duże koszty przy udrażnianiu sieci. Cieszy jedynie fakt, iż kierownik podjął działania w celu lepszej ściągalności opłat, wchodząc w kontakt z firmą właśnie zajmującą się takimi działaniami po prostu. No, czy należałoby tutaj zabezpieczać środki w budżecie naszym? Ja myślę, że należałoby najpierw stwierdzić, jakie to są sumy, jakie to duże koszty będą, a dopiero może myśleć o zabezpieczeniu środków w przyszłorocznym budżecie. Ja myślę, że pan wójt zdopinguje tutaj kierownika zakładu, żeby niezwłocznie podjął działania właśnie w celu sporządzenia ekspertyzy na temat stanu technicznego oczyszczalni. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Może troszeczkę pokryją się moje sprawy z panem Borowcem, co wypowiedział, chociaż nie bardzo. Bo tu <clears throat> właśnie nie usłyszałem, tylko trzeba wymienić, trzeba wymienić, trzeba wymienić. Właśnie brakuje tego rozeznania, jakie to będą koszty. Bo nie można mówić o zabezpieczeniu środków, kiedy się nie mówi o jakie to są bardzo pobieżne koszty. Czyli to popieram to, żeby jednak jakaś ekspertyza rzeczywiście, jaka potrzeba i jaki zakres tych kosztów. Natomiast tu nic nie usłyszałem na temat, usłyszałem na temat zmiany nazwy. Poza tym nic nie usłyszałem, co tak było szumnie nagłaśniane, zmiany organizacyjne, zmiany oszczędnościowe, takie nic nie usłyszałem. Czyli widocznie nic się nie zmieniło. Nie usłyszałem też nic na temat, co są głosy krytyczne na temat spisywania liczników. Czy coś w tym kierunku jest robione, żeby tych uwag nie było? Te spisywane fikcyjnie, nie wiadomo skąd, gdzie nie są adekwatne do rzeczywistych wskazań.
Czy ta nawet zbiórka opłat, kiedy dowiaduję się, że w sklepie mam płacić, czy tam gdzieś, no to też jest troszkę takie nie w porządku. Może to się unormuje w jakiś sposób, ale to też nie jest tak. I tak sobie myślę perspektywicznie, kiedy już w tej chwili są te problemy na dzień dzisiejszy, a kiedy w perspektywie roku tego mamy podłączenie Kukiełek, kiedy w perspektywie lat dwóch mamy podłączenie Lipowca, to ja w ogóle nie widzę funkcjonowania tej oczyszczalni. To nie tylko wymiana rur, to nie wiem, to jakiś remont kapitalny oczyszczalni się zanosi. Bo te metry, które teraz są przywożone beczkowozami, w porównaniu do spływających, to są znikome. Czyli jeżeli zaczną ścieki spływać, to to się podwoi lub potroi i co wtedy będzie? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych chce ten punkt zabrać głos? Nie widzę, ja sobie pozwolę. Znaczy, ja tu nie widzę potrzeby zatrudniania jakiegoś eksperta, bo zalecenia są przez Inspektorat Środowiska, tak? To była kontrola, więc wiemy, co trzeba usunąć. Trzeba tylko po prostu opracować kosztorys. I będziemy wiedzieć, ile to będzie kosztowało gminę. To moja taka uwaga. Dziękuję bardzo.